Cześć, Renata Kosowska, edukator Centrum Edukacji Ekologicznej Symbioza. Przyłapaliście mnie dzisiaj na wieszaniu kuli tłuszczowej dla ptaków. Później chętnie pokażę Wam, jak taką kulę zrobić. Myślę, że czas takiego dużego ochłodzenia, kiedy synoptycy ostrzegają przed nadciągającym potworem z wschodu, to dobry czas nad refleksją o tym, czy pomagać naszym fruwającym przyjaciołom. Ja uważam, że warto pomagać, kiedy zimy są mroźne, bardzo śnieżne, ale nie jest to jedyna przyczyna, dla której ptakom zimą należy pomagać. Musimy pamiętać o tym, że dzisiejszy świat jest mocno zurbanizowany i przez to baza pokarmowa jest bardzo ograniczona. Ptaki należy dokarmiać z głową. Co to znaczy? To znaczy, że trzeba je dokarmiać przede wszystkim systematycznie, a także odpowiednim rodzajem pokarmu. Regularność w dokarmianiu jest tak istotna, ponieważ ptak w ciągu dnia musi zjeść równowartość swojej wagi, żeby móc przetrwać mroźną noc. Jeżeli będzie przyzwyczajony do tego, że w karmniku zawsze czeka na niego jedzenie, to będzie liczył na naszą pomoc i któregoś dnia, czekając przez długie godziny, może po prostu nie zdążyć najeść się odpowiednio i nie przeżyć nocy. Jeśli chodzi o jakość pokarmu, to przede wszystkim musimy pamiętać o tym, żeby nie dawać ptakom resztek z naszego stołu. Jeżeli my czegoś nie chcemy zjeść, to one z pewnością też nie powinny się tym żywić. Nie może być zapleśniałe, nie może być też absolutnie solone. Karmniki powinny być regularnie czyszczone z resztek pokarmowych, a także ptasich odchodów. Jeśli chodzi o rodzaj tego, co powinniśmy ptakom zaoferować w ich leśnych stołówkach czy ogrodowych, to na pewno powinny to być pokarmy wysokoenergetyczne, tłuszczowe, takie jak słonina, smalec, łój wołowy. A to dlatego, że ptaki żywią się w ciągu lata często owadami i tego pokarmu odzwierzęcego zimą im brakuje. Co jeszcze możemy ptakom do karmników dawać? Na pewno nasiona roślin oleistych, takich jak konopie siewne, słonecznik, ale także siemię lniane.
Jeśli dodajemy suszone owoce, to musimy pamiętać, żeby były suszone przez nas w domu, w piekarniku czy w suszarce, żeby nie były to kupne owoce, które mają dużo niezdrowych dodatków.
Przed chwilą mieliście okazję zobaczyć sikory w karmniku. Nie są to jednak jedyne gatunki ptaków, które można zaobserwować podczas zimowego dokarmiania. Na zdjęciach kilka przykładów. Numer 1 to raniuszek, 2 kowalik, 3 zięba, 4 mysikrólik, 5 to rudzik, 6 dzwoniec, 7 gil, a 8 strzygieł. Zachęcam do własnych obserwacji. Napiszcie nam proszę, jakie ptaki przylatują do Waszego karmnika.
To wcale nie jest tak, że karmnik może wisieć byle gdzie. On musi wisieć, tak jak tutaj widać, przynajmniej na 2 metrach wysokości, a to dlatego, że nasze domowe pupile, takie jak koty, mogłyby się dobrać do na przykład sikorek, które przylatują. Równocześnie w pobliżu nie powinno być za dużo krzewów, w których taki kot mógłby się skryć i wyskoczyć. W najbliższej okolicy, bo troszeczkę dalej jednak te krzaki powinny być, a to po to, żeby z kolei drapieżcy z góry, drapieżne ptaki nie mogły zaatakować sikorek z powietrza. To tyle tutaj, ale zostańcie jeszcze ze mną, bo wewnątrz nauczę Was, jak zrobić takie kule. Zapraszam na warsztat. Do zobaczenia. Przeniosłam się do środka, żeby pokazać Wam, jak zrobić kulę tłuszczową dla ptaków. Potrzebne nam będą do tego smalec albo łój wołowy i najróżniejsze nasiona. Tutaj mam taką gotową mieszankę, ale w takich mieszankach niestety zazwyczaj jest bardzo dużo zbóż, które nie są tak bogate w tłuszcze, jak na przykład siemię lniane. Dlatego postanowiłam moją mieszankę troszeczkę wzbogacić.
Będziemy oklejać to wszystko na szyszce. To są szyszki sosnowe. Kiedyś były w nich nasionka, które już zostały na pewno zjedzone przez ptaki, a teraz zastąpimy je innymi nasionami. Dzięki temu szyszka wróci do swojej pierwotnej funkcji. Potrzebne są też nożyczki i sznurek. Ja już mam sznurek pocięty na fragmenty, mniej więcej 20 cm. Zaczynamy od obwiązania szyszki tutaj u góry. Może odsunę miskę, żebyście lepiej widzieli. Najlepiej zrobić dwa węzełki. I jeszcze jeden węzełek tutaj u góry, żeby trzymała się na gałęzi drzewa. Bo oczywiście będziemy je wieszać później na drzewach, w pobliżu karmników. Teraz, kiedy szyszka już jest gotowa, nakładamy smalec do innego naczynia, żeby móc go pomieszać z nasionami. Sypię nasiona, jedne, drugie. Ja o tym zapomniałam, ale Wam polecam podwinąć <laughs> rękawy. Trzeba to rozgnieść, ugnieść na taką jednolitą masę. I musicie to robić naprawdę szybciutko, bo bardzo szybko ten tłuszcz będzie się chciał roztapiać. Proszę, takie coś możemy już na szyszkę nałożyć. Oklejamy ją szybciutko, nie musi być dokładnie. Ważne, żeby się nie roztopiło. I pamiętajcie, żeby przechowywać w lodówce. Kule, zanim je powiesicie. No, nie jest to łatwe, ale na pewno świetnie sobie radzicie.
Nie przejmujcie się, jeśli sznureczek się ubrudzi. Ptaszkom to na pewno nie będzie przeszkadzało. O, coraz bardziej przypomina kulę. Mam nadzieję, że u Was też. Myślę, że lepiej nie będzie. I taką kulę po ochłodzeniu wieszamy na drzewie. Powodzenia!